Było bardzo zimno. Padał śnieg i nadchodził ciemny wieczór. Wieczór wigilijny. Ze wszystkich okien bił blask światełek choinkowych, a na ulicy pachniało tak smakowicie. Pomimo zimna i ciemności szła ulicą biedna dziewczynka. W starym koszyczku niosła pełno zapałek. W kącie między domami zwinęła się w kłębek. Podchuliła pod siebie bose nóżki i choć marzła jeszcze bardziej, nie miała odwagi wrócić do domu, ponieważ nie sprzedała dzisiaj ani jednej zapałki.
Góry syjońskie, domie wiecznej chwały, chóry aniołów, czyliście widziały, jak nowa gwiazda biegła, gdzie baranek, z którego słońce bierze swój ranek. Wymknął się z tronu z panienką do szopki, gdzie mu świat cały ściele się po stopki. Cóż cię uniosło miłości upałem, żeś swój majestat okrył ludzkim ciałem. Czemuś się stęsknił niebianów kochanie, że dziś z wylewy obierasz mieszkanie? Krainie świata, pasterz nędznej trzody, chcesz mieć za braci niewdzięczne narody. Trony zastępów, gwiazdolitem kole, cóż dziś widzicie na ziemskim padole, że wśród Łóżku, a trzech królów potem z mirrą, kadzidłem ciągnął wóz ze złotem. Archaniołowie i anielskie duchy, co się cieszyli.
Zapałki sprzedaję, zapałki, może pani kupi?
O, nie, nie, dziękujemy. Już mamy w tym roku, dziękujemy.
Zapałki sprzedaję, może pani kupi? Tanio sprzedaję. Zapałki sprzedaję, zapałki, może pani kupi? Takiego pudełeczko? Zapałki sprzedaję, zapałki, może pani kupić?
Dziękuję.
Jest coraz później. Do domu wrócić nie mogę, bo nie sprzedam ani jednego pudełeczka. Jestem głodna i zmarznięta. Jak pięknie coś pachnie. Jaka piękna choinka. Zapalę zapałkę i ogrzeję się trochę.
Dłonie swoje ogrzej małe, zimno ci nie będzie wcale. Podejdź bliżej, dziecko drogie. Głodne jesteś i ubogie, dam ci ciepła ile chcesz.
Naprawdę? To chyba tylko sen. Zapałki sprzedaję, zapałki. Może pani kupi? Zapalę drugą zapałkę. Może ukaże mi się piękny sen.
Zapaliła zapałkę. Jedną, drugą i trzecią. Ale ciepła nie dały dziewczynce. Tylko sen jej przyniosły. Sen o ciepłym mieszkaniu, sen o pięknej choince.
Czujesz zapach mój i czar? Mamy dla ciebie dzisiaj dar. W mych gałązkach znajdziesz zdrowie, spokój, szczęście w nowym roku. Wszystko możesz mieć, gdy chcesz.
Pozwól się dotknąć.
Góry syjońskie, domie wiecznej chwały, chóry aniołów, czyliście widziały, jak nowa gwiazda biegła, gdzie baranek, z którego słońce bierze swój ranek.
Wymknął się z tronu z panienką do szopki, gdzie mu świat cały ściele się posoki. Cóż cię uniosło miłości upałem, żeś swój majestat okrył ludzkim ciałem. Czemuś się stęsknił niebianów kochanie, że dziś bydlęty obierasz mieszkanie. Krainy świata, pasterz nędznej trzody, chcesz mieć za braci niewdzięczne narody. Trumny zastępów, gwiazdolitem kole, cóż dziś widzicie na ziemskim padole, że wśród pastuszków, a trzech królów potem z mirrą kadzidłem, ciągną tu ze złotem. Archaniołowie i anielskie duchy, co się cieszycie z ludzi grzesznych skruchy. Zaparcie miłość serca tego ludu, niech dozna grzesznik miłosierdzia cudu.
No, wszystko gotowe, stół nakryty, choinka piękna ubrana. Córeczko, zobacz, czy świeci pierwsza gwiazdka.
Mamo, coś błysnęło, ale to nie gwiazdka. To dziewczynka z zapaloną zapałką.
Ale gdzie?
Nad morzem.
Na tym zimnie. Co za biedne dziecko, chodź ze mną.
Kto by przyjął jednego z tych najmniejszych, mnie przyjmuje.
W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności. Udał się także Józef z Galilei z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Powiła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze. Wtem stanął przy nich anioł pański i rzekł do nich: Nie bójcie się, oto zwiastuję wam radość wielką. Dziś bowiem w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. Gdy aniołowie odeszli od nich do nieba, pasterze mówili między sobą: Pójdźmy do Betlejem i zobaczmy, co się tam zdarzyło i o czym nam Pan oznajmił. Udali się też pospiesznie i znaleźli Maryję, Józefa oraz leżące w żłobie niemowlę.
Jedno miejsce jest wolne.
To taka tradycja. Proszę!
Byłem głodny. Byłem spragniony. Przychodzę do was każdego dnia, również w drugim człowieku.
To właśnie tego wieczoru, gdy mróz lśni jak gwiazda na dworze, przy stołach są miejsca dla obcych, bo nikt być samotny nie może. To właśnie tego wieczoru, od bardzo wielu wieków, pod dachem tkliwej kolędy, Bóg rodzi się w człowieku.
Dziękuję.